Przemek Hubacz czy Kuba Rzeszut? Będziemy te wszystkie pytania, będziemy to jedno w zasadzie pytanie zadawać sobie przez całą transmisję, który ty, z tych dwóch herosów dołączy do Kuby Trzeciaka, Patryka Krutyja i Tomka Poradzisza, który w naszym sim racingowym świecie zapewnili sobie mistrzostwo właśnie na Interlagos. Na ostatnią rundę, dwunastą rundę czwartego sezonu Wojol Racing League w splicie pierwszym zapraszają Państwa, jak zwykle zresztą w tym, w tej kampanii, Kuba Pakuła,
Dobry wieczór Państwu.
Bartosz Kowalczyk
Dobry wieczór.
i Jakub Press. Witamy Państwa raz jeszcze bardzo serdecznie. Nim przeniesiemy się do Brazylii, nim opowiemy Państwu, jak wyglądała cała batalia pomiędzy Hubaczem a Rzeszutem na przestrzeni całego sezonu, na chwileczkę, dosłownie na momencik wracamy do Kataru, aby przedstawić Państwu różnicę między wynikami finalnymi Grand Prix Kataru, a to, co widzieliśmy na mecie. Bartosz Janikowski i Kuba Rzeszut odwołali się skutecznie od swoich trzysekundowych kar, a to spowodowało, że awansowali na trzecie i czwarte miejsce, a to, drogi Bartoszu, oznacza, że Przemek Hubacz ma tylko osiem punktów przewagi nad Kubą Rzeszutem przed tym wyścigiem.
Dokładnie, osiem punktów to nie jest zbyt dużo. Wiadomo, to nadal jest w miarę przyjemna przewaga. Tutaj nawet zwycięstwo Jakubowi Rzeszutowi teoretycznie, jeśli nie wywalczy przy okazji najszybszego okrążenia, sprawia to, że Hubacz mimo wszystko zostanie mistrzem, jeśli oczywiście zdoła być na drugim miejscu. Wiemy, że Hubacz jest w stanie to zrobić, bo prezentował na przestrzeni całego tego sezonu bardzo dobre tempo, przede wszystkim bardzo takie stabilne tempo, gdzie wiemy, że Hubacz przede wszystkim i w kwalifikacjach, i w wyścigu jeździ mniej więcej bardzo podobnym tempem, bardzo podobnie szybkim tempem. Z Rzeszutem to akurat były problemy, jeśli wiemy, o, jeśli chodzi o kwalifikacje, ale Hubacz od początku tak naprawdę, no może poza Bahrajnem i Arabią Saudyjską, gdzie tutaj raczej prym wiódł jego kolega z zespołu Franciszek Morawiak, to potem Hubacz się obudził i tak naprawdę od Grand Prix Włoch to on przejmował coraz bardziej tą pałeczkę pierwszeństwa w Astonie Martinie.
I to obudził się na dobre, tylko dziesięć punktów zdobyte na Półwyspie Arabskim. Tam było drugie, przepraszam, tam było piąte miejsce w Grand Prix Bahrajnu i nieukończony wyścig w Arabii Saudyjskiej pod kontakcie z Tomkiem Łoboścem. Mówisz, że od Grand Prix Hiszpanii tak naprawdę Przemek Hubacz, przepraszam, od Grand Prix Włoch Przemek Hubacz tak naprawdę wszedł na poziom, który utrzymuje przez całą kampanię, ale mimo wszystko zdarzały się pewne momenty zwątpienia, przede wszystkim Grand Prix Japonii.
Tak, no Japonia była takim wyścigiem, gdzie przede wszystkim ta końcówka wyścigu mocno spowodowała, że potem ostatecznie i po karach, i po swoich własnych też błędach, po kontaktach z zawodnikami na torze spadł nam na dziewiątą, na dziesiątą lokatę. Także Przemek ma słabsze momenty. Wiadomo, nawet Arabia Saudyjska czy Austria, można tutaj też, Austria zresztą, której nie ukończył Przemek, to są takie momenty, które trzeba wskazać, że no widać, że Przemek ma, potrafi mieć też słabszy dzień, ale kto z zawodników takiego słabszego dnia nie ma, każdy może gdzieś tam dalej skończyć, a Przemek mimo wszystko, gdzie kończy, nie ukończył tych, tak naprawdę tych dwóch wyścigów w Arabii Saudyjskiej czy w Austrii, Japonia była takim delikatnym problemem ze względu na te też problemy z połączeniem internetowym, które wiemy, że Przemka dosyć mocno dotykają te problemy przez tak naprawdę cały sezon i nie tylko tutaj w lidze, ale ogólnie Przemek wiemy, że no ma te problemy już od dłuższego czasu, więc jeśli dzisiaj faktycznie wszystko zadziała, oby z tym internetem dzisiaj nie było żadnych problemów, bo myślę, że to przede wszystkim też pewność siebie. Jeśli Jeśli Przemek będzie wiedział, że z internetem jest ok, że tutaj też nie ma z tym żadnych problemów, myślę, że też jego pewność siebie będzie na dużo wyższym poziomie, będzie mu łatwiej złapać dobre tempo, więc no to w takim momencie jak dzisiaj, kiedy potrzebuje być stu procent, stu procent, w stu procentach skoncentrowany na tym, co musi wykonać na torze, jest bardzo istotne, żeby właśnie ta pewność siebie była i miejmy nadzieję, że tak będzie, bo Brazylia jest takim obiektem, gdzie trzeba być naprawdę mocno skoncentrowanym, bo to jest krótki obiekt, na którym trzeba wyciskać naprawdę maksimum z tego, co się posiada, zresztą jak na każdym oczywiście torze, ale Brazylia jest takim obiektem, gdzie przede wszystkim liczy się to, aby mądrze to rozgrywać strategicznie, um, jadąc za innymi rywalami, o ile właśnie nie mamy tego mocniejszego dużo tempa, no ale to się oczywiście przekonam już za parę minut.
Dwa zwycięstwa, cztery drugie miejsca i dwa razy miejsce piąte, jeśli mnie pamięć nie, nie myli, bo bodaj w Grand Prix Wielkiej Brytanii, oprócz Grand Prix Bahrajnu, Przemysław Hubacz również zajął piąte miejsce. Statystyki dobre, dużo lepsze od Kuby Rzeszuta, ale Kuba Rzeszut, Kuba dopiero, roz, roz, dopiero nam się obudził w Grand Prix Austrii. Długo czekaliśmy na to, aż Rzeszut pociągnie, da z wątroby, jak to się mówi w żargonie piłkarskim, ale jak pokaże swoje pełne umiejętności.
No, dla Jakuba Rzeszuta to rzeczywiście była taka sinusoida, teraz miejmy nadzieję, że ta forma wzwyżkowa pozostanie i dzisiaj zobaczymy to samo, co prawda Grand Prix Japonii to może nie był wyścig marzeń, co prawda osiem punktów to dalej jest przyzwoity wynik, jednakże mam wrażenie, że zawodnik Red Bulla marzył o czymś więcej. Jeżeli chodzi o poprzednie wyścigi, to tak jak mówiłem, no tragedia, tragedia już na samym starcie, ponieważ mamy Bahrajn, wyścig, którego w ogóle nie ukończył. Arabia Saudyjska to tylko i wyłącznie sześć punktów. Włochy i Hiszpania to powiedzmy jakieś światełko w tunelu, a później przywoływana wcześniej Wielka Brytania, a przed nią Austria, czyli e, również zwycięstwo. Dwa zwycięstwa dla Jakuba Rzeszuta. No, bardzo, bardzo mnie interesuje. To jest trochę zagadka, jeżeli chodzi o Kubę Rzeszuta, co on nam może pokazać. Co prawda te dwa ostatnie wyścigi były przyzwoite mimo wszystko, chociażby ta Japonia nie była najlepsza, no ale to jest dalej osiem punktów. Katar to mamy punktów dwanaście. To tak czy siak gdzieś w okolicach tego podium zawsze Jakub Rzeszut się znajdował, gdzieś ta zawsze pierwsza piątka była mimo tej, e, mimo tego ciężkiego początku sezonu. I tak jak mówiłem, to jest jedna wielka zagadka, co on nam może dzisiaj pokazać, bo może być tak, że może być naprawdę źle już od samych kwalifikacji, co zresztą pokazywał i to niejednokroć zawodnik Czerwonych Byków, że te kwalifikacje nie wychodziły.
czasem najlepiej i odbudowywał się dopiero w wyścigu, ale dzisiaj, żeby zagarnąć tytuł, no prawdę mówiąc, musi być wszystko zrobione perfekcyjnie. Tutaj nie chodzi o to, żeby odbudowywać się w wyścigu, tylko żeby od kwalifikacji pokazywać, gdzie raki zimują i już gwarantować sobie najwyższe pozycje. Powiem więcej, to jest sport zespołowy, więc nie tylko Jakub Rzeszut, ale jego kolega zespołowy, czyli Igor Piasecki, musi mu pomóc, aby ułatwić, aby po prostu ułatwić tą walkę o tytuł, czyli sprawiać, czyli tworzyć tak zwane plecy przed Przemkiem Hubaczem i Patrykiem Krutyjem, który jest dzisiejszym kolegą zespołowym zawodnika Astona Martina.
Kolega zespołowy pretendenta do mistrzostwa w Red Bullu pomaga w walce o tytuł. Chyba znamy tą historię sprzed trzech lat i konkretnie z Abu Dhabi, ale jeżeli chodzi o Igora Piaseckiego, chyba ten kierowca nie mógł sobie wyobrazić lepszej rundy na zakończenie całego sezonu. W Sol Formula Division jeden w sezonie dziesiątym to właśnie tutaj Igor Piasecki zaliczył jedyne zwycięstwo w swojej karierze dla tych rozgrywek i kto wie, czy ta moc, ta, te umiejętności właśnie do pokonywania toru Autodromo José Carlos Pace pomogą również dzisiaj Piaseckiemu i pomoże dzisiaj on z kolei Kubie Rzeszutowi. Wspomnia-, wspominałeś bardzo często o Grand Prix Japonii, nie do końca się zgodzę, że tam nie było tempa, tam wszystko było ok, poza walkami z innymi kierowcami. Pamiętamy okrążenie numer jeden, pamiętamy dwa pojedynki z Przemkiem Hubaczem. To były te złe momenty, ale jeden moment wybija się ponad wszystko. Grand Prix Holandii, rewelacyjne tempo wyścigowe Kuby Rzeszuta, który przebijał się z szesnastego pola, a skończył na P trzy.
Jak jesteśmy jeszcze przy tych walkach, w przypadku Kuby Rzeszuta, on sam często mówił w wywiadach, że on musi nauczyć się nowego stylu walki, nowego stylu zdobywania pozycji poprzez walki z innymi, często młodszymi kierowcami, ponieważ zauważył, iż oni walczą w zupełnie inny sposób, są bardziej agresywni, gdzie Jakub Rzeszut często odpuszcza i sam zresztą mówił, że musi nauczyć się tego stylu, musi się bardziej zaadaptować do tego i trochę bardziej podkręcić swoje tempo, jeżeli chodzi o walkę koło w koło. Czasami nie odpuszczać, czasami walczyć bardziej. I właśnie mam wrażenie, że jeżeli zobaczymy dzisiaj takiego Kubę Rzeszuta, który rzeczywiście wciska się tam, gdzie się tylko da, ale oczywiście w granicach tolerancji, no to możemy być spokojni o to, że to może dzisiaj Red Bull. Przynajmniej ja będę spokojny, bo już tutaj zdradzę, sam stawiam na zawodnika stajni z Milton Keynes i jeżeli takiego Kubę Rzeszuta zobaczymy, no to Kuba Rzeszut może nie gwarantuję, ale byłbym pewniejszy, że ma spore szanse na zdobycie tytułu.
Bartoszu, czy ty w takim razie stawiasz na Przemka, jako że to o nim opowiadałeś nam przez całe studio?
Myślę, że to nawet nie jest kwestia tego, że opowiadałem, tylko mam po prostu takie przeczucie bardziej, że Przemek, prezentując tak stabilną formę jednak przez cały sezon, myślę, że to, to będzie kluczem do tego, żeby mimo wszystko to mistrzostwo przypieczętować, więc stawiałbym raczej na Przemka, zwłaszcza że o ile Patryk poradził sobie ze swoimi problemami, Patryk Krutyj oczywiście poradził sobie ze swoimi problemami z poprzedniego wyścigu, kiedy u nas tutaj startował, jeśli będzie w stanie też pomóc Przemkowi, a myślę, że może mieć taką ochotę faktycznie pomóc mu trochę w tym wyścigu, to faktycznie Przemek będzie miał bardzo duże szanse na to, żeby ukończyć ten wyścig na pewno wysoko Pytanie tylko, o ile oczywiście ten wyścig przebiegnie bez problemów, jeśli chodzi o jakieś samochody bezpieczeństwa i tak dalej, jeśli nic losowego się nie wydarzy, to myślę, że Przemek Hubacz będzie dzisiaj miał dużo większe szanse na to, żeby pokazując, tak jak pokazywał przez cały sezon to równe tempo, żeby to właśnie w tym wyścigu dojechać nawet na tym drugim miejscu za Jakubem Rzeszutem, ale, ale ten tytuł przypieczętować o ten jeden punkcik, więc myślę, że raczej bym stawiał na Przemka Hubacza, ale no oczywiście, no wiadomo, wszystko może się potoczyć inaczej, samochody bezpieczeństwa w Brazylii potrafią wyjechać, nie wiadomo też, jak będzie z pogodą.
Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. Panowie, ja wielokrotnie wspominałem o tym, że brakuje mi szklanej kuli, brakuje mi cylindra, być może brakuje mi różdżki. No to niestety cylinder nie jest, ale ja dzisiaj nie będę stawiał na żadnego konkretnego kierowcę. Ja dzisiaj wylosuję sobie jedną karteczkę, przygotowałem sobie karteczkę, którego kierowca, który kierowca zostanie mistrzem naszej ligi. Nie będę dzisiaj stawiał, aby niepotrzebnie nie rzucać klon. Za chwilę Państwo tutaj zobaczą. Mam nadzieję, że na przybliżeniu to doskonale widać. Ja tutaj nic nie widzę, tylko panowie potwierdźcie mi, czy widać to nazwisko.
Widać, widać.
Tak, było, było widać, było widać.
Widać to nazwisko. Ja sobie odrzucam w takim razie, żeby w razie czego nie widzieć, kto tym mistrzem wedle tego losowania zostanie. Z tego co widzę, to my za moment się przekonamy, przekonamy. Oczywiście przekonamy się, jaka będzie pogoda. Panowie, wielokrotnie zwracaliście uwagę właśnie na pani Aurę. Nieraz przekonywaliśmy się, że w Brazylii ta pogoda może bardzo namieszać. dwa tysiące dwunasty rok i chyba największa, największy thriller tak naprawdę w historii Grand Prix Brazylii. Moim zdaniem to przebiło nawet dwa tysiące ósmy rok. Początek wyścigu i Sebastian Vettel, kierowca Red Bulla, spadający na sam koniec stawki po kontakcie z Bruno Senną, ale błyskawicznie odrabiający tę pozycję. Powiem więcej, Vettel przed dziesiątym okrążeniem był już w top dziesięć. Niesamowity wyczyn i ostatecznie, może nie cudem, ale w bardzo ciężkich warunkach Vettel to mistrzostwo zdobył. No i Lewis Hamilton, wszyscy to znamy, dwa tysiące ósmy rok, kiedy Brytyjczyk dopiero na ostatnim zakręcie ostatniego okrążenia, ostatniego wyścigu właśnie Grand Prix Bra-, Brazylii wyprzedził Timo Glocka, tym samym zdobył piąte miejsce i zapewnił sobie pierwszy w karierze mistrzowski tytuł. A kto dziś zdobędzie tytuł Wojol Racing League? Czy Przemek Hubacz odzebrze, odbierze, przepraszam, odbierze, e, koronę, powróci na, do panowania w Wojol Racing League, czy może po raz pierwszy Kuba Rzeszut? O tym przekonamy się za mniej więcej godzinę i trzydzieści minut. Proszę Państwa, przenosimy się na Interlagos.